Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek z serii Don't Starve. I jeżeli odcinek ma mało minut, pewnie będzie miał z 22 może, to znaczy, że po prostu jest późna godzina, znaczy no co, jest późna godzina już, jest piątek, wróciłem ze szkoły i z racji tego, że muszę jeszcze nagrać dzisiaj poza tym 4 odcinki inne, no to muszę się pospieszyć. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj po południu idę do kolegi na osiemnastkę, także w niedzielę nie będę w stanie nagrywać, więc trzeba nagrać coś wcześniej. To tak, chciałem sobie dzisiaj wysadzić te fajne tam... No co jest, panie? Te fajne tam... Ja nie mam w ogóle mięsa? Bez jaj. No właśnie, ale fake. Fail, fail, nie fake. Właśnie, radziliście, żebym usmażył szybko te borówki i chyba tak zrobię. Pykniemy je wszystkie tutaj i zrobimy z nich dżemik jeszcze. To będzie chyba najlepsze wyjście teraz. Będę jeszcze chciał dzisiaj sobie zrobić dynamit i wysadzić to iglo tam. Przed zimą, wiadomo, bo zima za pasem praktycznie. No i trzeba by jakoś, wiecie, ogarnąć. Dawaj, dawaj, piecz to szybciej. Za chwileczkę to ugotujemy. Dobra. Teraz jeszcze upiekę sobie przy okazji to, bo to też zaraz mi padnie. Także lepiej sobie upiec. I dam sobie wciąż do lodówki, prawda? Oj, kurczę, nie włączyłem tego stopera sobie znowu. Dawno nie nagrywałem. I odzwyczaiłem się troszeczkę. Oj, dobra. Gitara. I teraz sobie zrobimy z tego dżemik. A przynajmniej z kilku, prawda? Także myślę, że dopiero 89 dnia sobie pójdziemy wysadzić. Ewentualnie w nocy jeszcze odkryję właśnie ten w ogóle proch strzelniczy. Czy tam czarny proch, ale to chyba to samo nawet, to jest synonim moim zdaniem. Ale mogę się mylić.
Durny deszcz. Nienawidzę, jak pada. Ale chyba już przestaje padać. Z tego, co widzę. Bo coś wydaje mi się, że na początku odcinka padało właśnie mniej. Nie wiem. Może to tylko Chester. Przestań skakać, proszę. Ty tylko wkurzasz człowieka, no. Serio, naprawdę, daj sobie z siana. Ach. Jeszcze grzmi, no. Tak jak, o właśnie, w odcinku o 16 w Minecrafcie też będzie grzmiało. Czy tam będzie grzmieć, nie wiem. To chyba można powiedzieć tak i tak, ale dobra, tam. Nieważne. Włożymy sobie do innego staka, a bo dobra, niech to już będzie nawet tutaj. Gotujemy sobie jeszcze to. Okej. I jeszcze jednego. I można by pójść po węgiel drzewny, bo nie mam, a węgiel drzewny jest potrzebny do prochu. Co to jest tutaj? Refine? Nie, to będzie chyba w tym, mi się wydaje. Proch? Nie. No to może... W czym może być proch? W tym? Nie. W strukturach nie. Refine? Też nie. Survival? Też nie. Food to nie wydaje mi się. Science. Gunpowder jest. Jajka to i to, dobra. Dobra, na razie tyle wystarczy. To sobie weźmiemy na drogę. I tak, ile my mamy tych jajek? Gdzieś są na pewno, ale gdzie? Jest 7, miałem więcej na pewno. Chyba że je wyrzuciłem. A jak je wyrzuciłem, to lipa. Da, w lodówce szukaj jajek, idiota. Znaczy rozwalonych w zasadzie. Dobra, przynajmniej jest ten. To jest saletra? Czy tam siarka? Siarka chyba. Bo jajek nie widzę, żeby było więcej. Także raczej ich już nie mam. Ale wiem, że leżą tam niżej troszeczkę te jajka jeszcze. Dobra, zjem już sobie do końca. I teraz właśnie nie wiem, czy już iść, czy nie iść. Bo nie mam w ogóle tego. A, i żeby was czyściło, no. Pójdziemy sobie teraz jeszcze może. Mam jak coś zrobić ognisko, mogę, dobra. Jak już mogę zrobić ognisko, to jest gitara. 7 jajek, kurczę, mógłbym pójść jeszcze teraz po więcej. Ten las to będzie spalony chyba ten las i ten las, także... Tamten bardziej tutaj w tą stronę, bo teraz w zasadzie to nic nie widać. Jeszcze ja mam nie zasłonięte rolety, a jest dosłownie piąteczek, jest taka piękna pogoda. O, tutaj się zaczęła, widzę, wycinka, bo tutaj w ogóle nie ma drzew. O, dobra, i jest ten spalony las, okej. No ja sobie może już teraz postawię ognisko i będę sobie powoli ścinać.
Wiem, teraz może pościnam, a po... No nie, no nie pal się. Ja pierdzielę. Teraz sobie pościnam, a później po powrocie do... Co ja w ogóle mówię? A później jak będzie już dzień, to w sobie pozbieram. A czemu by nie? Pyk, pyk. Z tego enty nie wylecą, także jest dobrze. No, myślałem, że się nie da większego, ale widzę, że się da, także dobrze. Pajączki, pajączki nadchodzą. Pajączku, wypierdzielaj stąd. Nikt się tu nie zapraszał, mendo społeczna. Zakało. Aj, noc, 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 noc. Dobra, i teraz będzie trzeba sobie przeczekać. Co ty, Chester, masz w ogóle w sobie? A nic sobie w zasadzie nie masz. Także poczekamy. Ile do tego gunpowdera potrzeba? Tam chyba potrzeba jednego jajka, także 7 niby będę mieć, tylko że ja w ogóle nie wiem, jak się go używa. Czy to trzeba go jakoś detonować, czy nie? Nie, po prostu nie mam pojęcia. Ale to się zobaczy, najwyżej zginę od prochu. Nie zginąłem od dwóch zim, czy nawet od trzech zim, nie wiem. Dwie zimy przeżyłem, czy trzy zimy przeżyłem? Wydaje mi się, że trzy. Nie wiem. Idzie, idzie, idzie. Kuś, zakała. Teraz sobie podbieram. I wracamy. I mam nadzieję, że uda mi się wysadzić. To są... Poczekajcie. To jest tutaj. Nie, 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 nie. Moment, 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 moment. Gdzie były te igla? Iglo. Tutaj gdzieś. Tu jest jedno. Tu jest drugie. Oj, tu jest trzecie, właśnie. Te trzy trzeba wysadzić, bo one są złe. Tutaj blisko na szczęście nie mam. Taki jest plus, że tylko się tam pozalęgały. No dobra, jest już dzień. Także pozbierajmy sobie. Zaraz będziesz jeść, jak wrócimy do domu. A przy okazji będzie taki też malutki zapasik na zimę, prawda? Pyk. Pyk, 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 pyk. Nawet dużo go będzie. Bardzo dobrze. Zimę się przyda jak znalazł. Bo dzisiaj raczej całego nie wykorzystam. Dobra, no to idziemy. Wracamy.
I zrobimy sobie proch. Będzie dzisiaj na wybuchowo, no chyba że nie będę potrafił go odpalić, także <laughs> wtedy już nie będzie wybuchowo. Ale mam nadzieję, że sobie poradzę i w ogóle nie wiem, czy takie coś się da wysadzić, zacznijmy od tego. To mi po prostu ktoś chyba w komentarzach napisał kilka odcinków temu, żebym odkrył sobie właśnie proch <clears throat> i spróbował wysadzić to. No i wiadomo, szukałem nawet tego, czy da się tak naprawdę to wysadzić, czy się nie da tego wysadzić. No i mówiąc szczerze, nie znalazłem żadnych informacji na ten temat. Także lecimy na żywioł. Science Gunpowder. 1, 2. Egzaminę. Boom pepper. To może trzeba go jakoś podpalić czy coś. Nie wiem, zrobimy sobie więcej. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, jest już. Teraz może go jakoś przetestujmy tutaj. Nie, nie, tu są ule. Przy ulach się nic nie testuje. Drop. Pytanie brzmi, jak to odpalić? Może to potrzebujemy. Na przykład weźmy sobie jeden. Połóżmy go. O, o, o. Huknie. Pierdyknął ładnie. A, jest moc. Dobra, bierzemy jedzenie i lecimy tam. Ale zaraz będą te wybuchy, te pościgi. Akurat będzie po 2 na 1 ten. Także sobie może już zestakuję. What? No właśnie. Zestakuję sobie. O, to będzie na każde z jednych tych, prawda? I teraz weźmy sobie jedzenie. Takie oto. Dobra, to sobie zjem już, dobra. Żeby nie było. O, już jaka długa noc się zrobiła, patrzcie. Chyba w samą porę będę to wysadzać. Także dobrze, dobrze, dobrze. W ogóle ile tu się tego wszystkiego teraz nalęgło, bo tyle, wszystko tutaj jest. Dobra, zbiorę później miód. Dzisiaj chcę odcinek na wybuchowo. Tutaj bardziej na górę trzeba. Zbroję mam, to mam, dobra, gitara. Wskakujemy. <clears throat> I pierwsza najbliższa jest tutaj. No ciekawe, czy to wybuchnie. Mam dziwne wrażenie, że jednak nie. Włożmy na razie jeden. Jeden. Połóżmy. Połóż to. Patrzcie, nie można nawet na tym położyć. Nie, to nie zadziała. To nie zadziała w takim razie. Nie wybuchnie. No. Tego się chyba jednak nie da zniszczyć. Na to wychodzi. A ciekawe, jak to ścina drzewa. Zobaczmy, chociaż kurczę, je bardziej podpalę, aniżeli je ten. No dobra, nieważne. Może pierw wybuchnie. Light. Uwaga. O, ścięło drzewo. Dach. Myślałem, że kurczę, czy jednak sobie nie wysadzę ich, no. Ale lipa. Bo to jest strasznie niebezpieczne, jakbym tu na przykład chciał iść, nie wiem, po kolefanta, czy nawet tutaj gdzieś, tutaj na przykład do bramy. To nie ma jak, bo oni tutaj wyskoczą z tych trzech i będzie rozpierdziel. Także można sobie ponownie zestakować. Zobaczymy, może jajka tutaj są. To byśmy sobie je wzięli i zrobili więcej prochu, tak na zaś. <clears throat> Są dwa, dobra. Zawsze coś, prawda? O, można nawet już zrobić przecież proch. To było w Science, tak. Dobra. Pewnie jeszcze... Czekajcie, gdzieś tu są blisko pingwiny? Nie, nie ma blisko pingwinów, także wrócimy sobie i jeszcze, wiecie co, zobaczymy, bo tutaj były pingwiny, nawet dużo pingwinów. I tutaj były jajka, z tego co ostatnio pamiętam. <clears throat> I po prostu sobie zrobimy więcej prochu, jakoś go wykorzystamy może kiedyś fajnie. Dać na co na przykład się fajnie wysadza tutaj, <laughs> albo coś w ten styl. Wiesz, co ja bym wysadził? W pizdu te ule tam. Tych złych os tutaj przy bramie Maxwella. To jest jakaś tragedia po prostu, co tam się dzieje. Także teraz szybciutko do domku. I będzie trzeba upolować koelefanta, wam powiem. Na zimę, bo ja chcę mieć, wiecie co. No weno. Chcę mieć ciepłe ubranko, prawda? Bo się robi noc, a ja nie mam tego. Wypierdzielaj. Kici w oko. No kici w oko. Mendo społeczna. Zaraz cię pierdyknę. Ciekawe, co ja bym to podłożył tutaj. No kurde. Teraz mnie będzie gryźć cały czas. No co za gościówka.
Nie no, zaraz ją uduszę, no, zamorduję, dobra. Masz przejebane. Tak, mam... Ach. Chodź. No. Atakują? Czy nie? Bo słychać pszczoły. Tak, atakują. O ty w dupę, atakują Chestera. I to są te złe. No to ładnie. Ładnie się wkopałem. Chester, odsuń się od nich. Ja pierdzielę, ale to jest... Zaraz zginie, ja wam mówię, on zaraz zginie. Jeszcze pada deszcz, no. Aż. Taradam, dam, dam. No dajcie już ten dzień, bo Chester zaraz pójdzie w kimę. Dzisiaj? 90. dzień, jeszcze 2-3 odcinki i mamy ten. Setny dzień. Zajebiście. W życiu bym nie pomyślał, że tyle dożyję. Ej, dobra, już odpierdzielić się od niego. Bo będzie wpierdziel. Dobra. Ja was ostrzegałem. Ja was ostrzegałem, durnowate. Durnowate pszczoły. Mogliście nie bić Chestera. Ej, bo zaraz zima. O Boż, no to teraz jeszcze sobie zbiorę to. A, biją znowu. A, biją kolejne. Masakra. Dobra, włóżymy sobie. I chodźmy tam. O, odrosły. Zbierzmy je sobie tak jeszcze przed zimą. Może jeszcze odrosną, zobaczymy. Te 5 czy tam 6 dni. Chociaż wydaje mi się, że jednak będzie to mniej niż 5-6 dni. Ale zobaczymy. Nie zbieram już tego przed zimą, ponieważ mi się zmarnują. A tak to akurat w zimie będę miał jak znalazł. Pewnie ktoś by napisał, czemu nie zbieram tych borówek. <clears throat> Ano dlatego. Pingwinki. Pierw potę. O, jest jajeczko jedno. No, jedno. Myślałem, że będzie więcej, ale dobra. To będą borówki, wiadomo, w zimę się przydadzą jak znalazł.
I będę jeszcze musiał sobie zrobić dużo pułapek, także wiecie co? <clears throat> Pozbieram sobie jeszcze to. Tą zimę mam zamiar przeżyć bez braku w jedzeniu. Tak jak to było w ostatniej, którą, mówiąc szczerze, przeżyłem chyba na farcie. Dobra, kolejne pingwiny są po lewej. Ale tutaj chyba już jest opróżnione wszystko, tak jest. Tutaj tylko został taki syf. Także jeszcze jedne są gdzieś tutaj, tak, dokładnie. Także przejdźmy się jeszcze tutaj. Borówki są, widzę, wszędzie się już odrodziły. Także bardzo dobrze. Będzie mniej więcej troszkę, wiecie, dodatków do pulpecików na przykład, prawda? Teraz bardziej na dół. I jajka... Pff, niestety nie ma jajek. Tu jest chyba ta duża menda gdzieś, nie? Lol, nie ma jej? Nie ma jej. Ha, ha. Wy chyba wiecie, co już zrobię za chwileczkę. Siemanko! Siemanko! Jeb, jeb, jeb z dzidy. Jeb z dzidy. Poczekajcie. Jeb, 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 jeb. Dobra, zawsze to coś, prawda? Chester! Chester? Nie, Chester żyje, bo oko jest otwarte. Chester! Kurwa, gdzie on jest? Jaka to jest pinda! To jest po prostu mała bania. No to jeszcze sobie wyrzucę na przykład... Tego mam dużo. To mi jest na razie zbędne. To wezmę i to jeszcze gruczoły. Gruczoły na przykład sobie zrobię pierw proch. Nie mogę zrobić prochu. Czego mi brakuje? Saletr. Gdzie jest plecak? Halo? Ty. Gdzie jest mój plecak? What the fuck? Czy ja zostawiłem go tutaj? Ja pierdykam. Dajcie znać, gdzie ja ten plecak <laughs> zostawiłem. Jezus ma. Dobra, to mi się też nie przyda tymczasowo. Dobra, idziemy stąd. Ja pierdzie. Nie, on musi być tutaj, no na stówkę przecież kurczę. Ha. Co prawda teraz założyłem zbroję. Nie, plecak gdzieś musi być tutaj.
Bo przecież ja zbroję zakładałem teraz, chyba że ja ją miałem założoną. To wtedy co innego. Tych królików na razie nie łapę, po co? One sobie zostaną tutaj na pierwszy, powiedzmy, dzień zimy czy coś. Sobie po nie przyjdę. No to ładnie. Gdzie jest mój plecak, cholera jasna? Ej, tutaj też go nie ma. No, pięknie. Pięknie. Dajcie znać, gdzie jest mój plecak. Bo na mapie go nigdzie nie widać, a powinien być, prawda? Plecak zawsze widać na mapie. Lol. Macie tutaj mapkę. Jak ktoś wie dokładnie, gdzie jest mój plecak, to zaznaczcie mi go i na przykład podeślijcie na PW linka z zaznaczonym miejscem, tak? Także dzięki, dzięki bardzo z góry. Wow, gdzie jest mój plecak, dosłownie. Dobra, nic, także miałem jeszcze dzisiaj nagrywać drugiego Don't Starve, ale widzę, że nie nagram. Najwyżej nagram go w poniedziałek i wrzucę po prostu go w poniedziałek na wtorek. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, bo dzisiejszy odcinek właśnie dobiegł końca, także dziękuję wam bardzo za uwagę, dziękuję temu komuś, który, mam nadzieję, podeśle mi miejsce mojego plecaka, bo wow, nie mam pojęcia naprawdę, gdzie go zgubiłem. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!